Siema. Dzisiaj trening dołu, przysiadów 150 na dwa powtórzenia, główna seria jeszcze bez pasa i SBD, czyli takich nakolanników. Ja tu czekam, aż mnie kopnie kofeina i zaraz lecimy. Dobra, czas się trochę poruszać. Dzisiaj na rozgrzewkę orbitrek 10 minut. Niech ta krew trochę zacznie krążyć. Niech ta kofeina zacznie działać. Dzisiaj ostatni w sumie trening przed deloadem. Już muszę odpocząć, ponieważ czuję, że to zmęczenie organizmu już na tyle narasta, że następnego tygodnia nie byłbym w stanie progresować. No, orbitrek skończony, rozgrzeweczka. Teraz główna przed siadami. Dlatego już nie będę nagrywał, bo jest wszystko to samo. Także widzimy się już na siadach. No, rozgrzeweczka zrobiona, to lecimy z siadami. Ja jestem dzisiaj niesamowicie wyjebany, nie mogę się obudzić. Chyba czwartą, kurwa. Trzy tabletki kofeiny już zajebałem i nadal jestem, kurwa, śpiący. No ten deload mi jest tak potrzebny, że ja pierdolę. Jak się nie obudzę, to będę musiał czwartą, kurde, dawkę przyjąć. Rozgrzewka idzie. Chyba będzie się bez czwartej dawki kofeiny. Na razie 140. No, zobaczymy, z jaką prędkością to pójdzie. Słabo. Nawet poszło całkiem gładko. Pierwszy lekki kibel, jak to się mówi, czyli trochę za płytko usiadłem, ale drugi już całkiem spoko. Bałem się, że będzie gorzej, a to jak zwykle masełko. No, a teraz zasłużony odpoczynek będzie. No, jeszcze po treningu dopiero. Teraz jedziemy back-off, czyli 125 kg, 4 serie po 4 powtórzenia. I po tym będzie trap bar deadlift na 140 kg około. News jest taki, że nie zrobiłem back-offa na siadach, bo jestem tak wyjebany, że kurwa już zrobiłem jedną serię i mam tego dosyć. Zrobię tylko trap bar deadlift i zasłużony deload. To już centralnie rzygam trochę treningiem.
Jednak 10 tygodni progresji to jest trochę dla mnie za dużo. Dwa najważniejsze ćwiczenia zrobione, na dzisiaj starczy. Jeszcze myślę walnę jakieś cardio, treningi personalne zrobię i do domu odpoczywać. Potrzebny mi jest ten deload jak nigdy. W następnym planie już wydaje mi się, że po prostu będziemy planować co 6, co 7 tygodni taki odpoczynek, bo 10 tygodni to jest dla mojego organizmu za dużo. Zresztą i tak bardzo szybko poszedł progres ciężarowy, więc to pewnie też ma swoje znaczenie w tym, że jestem tak wysrany. To teraz najlepsza część, czyli wpierdalanie płatki z białkiem i mlekiem bez laktozy. Trzeba się trochę naładować przed cardio i treningami. 25 minutek tutaj w zupełności wystarczy. I finito. Już po treningu w drodze do domu. Ciężar nadal lekki, ale jestem już tak wyczerpany tymi 5 dniami treningowymi, że no ten deload będzie naprawdę wyczekiwany i zasłużony. Także tydzień kompletnego offu, na pewno raz w tygodniu sobie pomacham lekko, resztę pewnie zrobię cardio. I od przyszłego lecimy z powrotem z progresją. Droga do 300 cały czas trwa. Zostawcie komentarz, dajcie lajka, udostępnijcie film znajomym. I dzięki. Do następnego.